Twoja żona to kurde się zaryczy dzisiaj. Jak usłyszy. Jak farmer jęczy. Kurwa. <laughs> Nie wypał, kurde. <clears throat> Dobra. Zupa z bobra. Zaczynamy. Proszę Państwa, z grubej rury. Jest w pół do jedenastej. <laughs> Także o takiej porze chcesz być, kurde, farmerem, to się nastaw, że właśnie o tej porze w pół do jedenastej zaczynamy pracę. Czwartek. Proszę Państwa, mamy imieniny Izydora i Alfreda. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądającym i wspierającym. Proszę Państwa, lecimy jajca, zbieramy i idziemy ogrodzenie robić, bo trzeba dziubać cał- y, każdego dnia. Z tego względu, że pogoda, pogoda, to nas interesuje pogoda, proszę Państwa. Pozwala na to, że można robić ogrodzenia. Więc się spinamy. A ty co, na papugę czekasz? Się spinamy i robimy ogrodzenie. Siedzą spokojne. Zauważyłem, że one dopiero jak są głodne, to świrują sporo. I jak już wieczór jest, że jest ciemno za szybą, to już cisza, tak jak teraz. Nie? A najbardziej świrują właśnie jak już brakuje jedzenia, nie? Bo czasem jeszcze jest, ale czegoś brakuje, tam co, coś, co lubią, jakieś orzeszki i już świrują, nie? A tak oto spokój. Się przyzwyczaiły. To jest dziwne, że tak spokojnie siedzą. Może przez kota. Długo, długo obserwuję. Dobra. No, jak kurki wyrobią na święta, to im może jakieś, kurde, dobre żarcie im kupię. Co? Jakieś mięso. Karmę dla psa. Indyka by się zjadło. <laughs> O, zobacz, to aż cztery zniosło. No. Dobre kury. No i nauka na następny rok, jeśli chodzi o kury nioski, by wcześniej na koniec lata zaczynać przygotowywać je na zimę, a nie dopiero jesienią. Nie? Bo to było za późno. Trzeba lepszą paszę na koniec lata im wdrażać już. To wtedy ta nieśność nie powinna tak schamować, jak ja miałem. Ja miałem tutaj, kurde, najmniej chyba z dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć jajek.
A teraz po osiemdziesiąt niosą. Też ważna sprawa, jak się robi już zimno, to od razu na jesień im wodę zapewnić w kurniku, a nie na zewnątrz. Też się z tym spóźniłem. I to miało na pewno zły wpływ na to, na pobór paszy. Nie było wody. Także wiecie, też tu dałem plamy z tą wodą, bo późno wsadziłem do kurnika, bo myślałem, że no przecież mają na zewnątrz i nie ma mrozu żadnego. Ale światło było. One wieczorem jadły, ale nie piły. A jak mniej pije, to mniej pobiera. A jak mniej pobiera, to mniej odkłada yy, w tłuszcz, w energię. Więc też to musi się odbić na jajku. Woda, jedzenie i światło musi być w środku, w kurniku. Nie. Co, dziewczynki? A ty już okrąglutka ładnie jesteś. Malutka. Malutka, okrąglutka. A ty, Aria, to późno będzie się kociła. No i dobrze, bo mleko daje. A, gdybym miał takie cztery kozy, co jeszcze o tej porze literek dają, no to cztery litry dziennie to jest, kurde, bardzo dobry wynik. Przy kosztach utrzymania takiego statka. O, o. Może w następnym roku tak będzie, bo młode się pokocą. Tutaj się pokocą. Huga się tylko pozbyć, żeby już nie wyszło, że ten... Yy, no, że na następny rok pokocone są wszystkie jak chcą. Albo ogrodzenia poprawić. To też mam taki plan w sumie, bo to wystarczy, słupki są, to wystarczy siatki dokupić, żeby uszczelnić bardziej. Nawet tej nie zrywać, znaczy w ogóle nie zrywać. Dokładać po prostu siatki. Jeśli już jest zmęczona, to dokładać, a nie zrywać. I wtedy można jak sieć tą y, siatkę leśną, jak sieć po prostu ją się y, uszczelnia, się plącze, nie? Kombinerki wystarczą i naprawiasz wszystko. Nie, Aria? Ty to piękno jesteś kuska. A, przymilona, super. Tak. Z tobą pobyć to samo szczęście, kurczę. Dziwnego człowiek się nie ożenił do dzisiaj, jak takie kozy ma zajebiste. Nie, malutka? Na co te żony? No chyba, że nie swoja. No to jeszcze ujdzie. <laughs> A tak nie trzeba, jak są kozy. O. No. Te wszystkie krzaki będą zagrodzone. Ale się ucieszą kuski. A ta siatka do odzysku. Zobaczcie, jakie dziury. O kur... No, co, słupki wyrywamy. Ale ja ich nie będę dawał, ja będę dawał teraz wyższe, o te o. Zobaczcie, jak tutaj zrobiłem. <laughs> Zasieki. O. Z tego, co było pod ręką. No i tutaj gitara, o tak od drzewa jest zagrodzone. Jeszcze tutaj można by było. Może dzisiaj jest miększa ziemia. Podsypać delikatnie. O! Później zarośnie trawa i będzie dobrze. O.
O. O, tak o. O, jaki kamyk ładny. Dobrze jest. Po mojemu. O, a słupki długie tam, zobaczcie, przy tym postawione. Przy ogrodzeniu nawet nie muszę nigdzie przechodzić, bo po prostu je wyciągam przez siatkę. I sobie już daję tutaj na robotę wtedy. Nie? O. Zobaczcie, tutaj pagórki, wszystko jest. Kozy będą miały radocha. O. O. To wszystko obgryzą te jeżyny. I wierzbę. Gałęzie. O. Dobra. Tutaj na środek damy słupek. O ty kurde. O. Tak o. Już wszystko na miejscu jest. Cały potrzebny gruz. O tak. O. Gitara. O. Bez poziomicy. Lepiej nie było. O. Widzimy, jak to będzie szło. Tam od pni. Słupeczek. I tu. O. Jeszcze jakiś gruz podrzucę, bo tu taka dziura. I tu połapię do tych kurde drewien i przy tym o grubym pójdzie już w tamtą stronę i tam róg łapie i lecimy w tamtą wtedy, nie? Bo tak działka jest tak trochę z takim ogonkiem. O, jak piła kurde zrobiona. Zobacz jak tnie. Próchno idzie jak trzeba, kurde. Hmm, rzeźbi elegancko. No. O. O. Ciężkie te słupki. O.
<laughs> Łatwiejszej drogi nie ma. Żeby się nie pokręcić, trzeba uważać. Chyba że masz kasę na lekarzy podkładaną, to, to idź, się nie bój niczego. O. O. No i spacer farmera. O. O. Dziurka jest. W jaki sposób to zrobić? Tak o. O. Siatka będzie w tą stronę napięta. O. Kamieniami zawalić, będzie git. Spójrzcie, takie słupki betonowe, jak prosto się wyjmuje. Bardzo szybko, po prostu pod skosem. Ruszasz, zapierasz się kolanami, żeby kręgosłupem nie ciągnąć. I do góry, cyk. I jeszcze raz do góry, cyk, nogami. O. I wyjmujemy. Dziury od razu zasypujemy, żeby koza nie wpadła, bo to od razu jakby biegła, to noga może być złamana, nie? Zaraz szpadelkiem się ładnie wszystko zasypuje, żeby nie zapomnieć. O. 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 Kozy tu ładnie, kurde, wszystko wyrównają. Schodzą, wygryzą. Odzyskany teren będzie. Tu w sumie garaże można by było dostawić wtedy, bo jest teren podwyższony, uzbrojony jakimś gruzem. Wyrównać tylko i garaże. Z trzy cztery sztuki. Też dobry plan. Się zobaczy. Na oko, nie? Wiecie, jeśli coś by kiedyś się nie zgadzało, jak tu będzie chodnik, <laughs> no to zawsze można wyjąć. To jest ogrodzenie na sekundę, nic nie zalewamy betonem, więc nikt tutaj na pewno nie będzie miał pretensji. Geodety nikt wołać nie będzie. Patrzyłem tylko na mapę, na zrzuty w internecie i mniej więcej się zgadza i wszystko.
Buduj z farmerem!
Wszystko, co niezbędne, jest na miejscu, pamiętaj. Niczego nie szukaj. Wszystko jest, pomyśl dwa razy dłużej. Rób trzy razy krócej. O. O. Trzeba zabezpieczyć, bo tu będzie napór ziemi. Kozy będą chodziły, to wszystko się zsunie. Więc no taki jeden, jedno takie miejsce będzie dziadowskie. Byle z górki nie wyskoczyły za te ogrodzenie. Wariatki. Mogą ludzi atakować, kurde.
Twoja żona to kurde się zaryczy dzisiaj. Jak usłyszy. Jak farmer jęczy. O. O. Dobrze jest. O. Dobra. Odrobaczymy kuski tą wierzbą. Póki jeszcze tutaj nie będzie ogrodzenia, to sam raz pogryzą. Chodź, perełka. Przygapisz życiową szansę. O. Co tak chodzisz? Kuleje. Pokaż nóżkę. Dopiero robiłem. Mocno przycięte, czy co? Nie, no dobrze. Skręcono może być delikatnie. No bo nieprzyzwyczajona. Ta tam perełka. Za ciężko. Chodźcie. Pokażę wam coś. Idziesz, perełka? Chodźcie. Jakby skręcone kopytko miała. Dzisiaj kuleje. No widać, że coś albo dostała z rogów. Mogła ją któraś prześwięcić, kurde, w koziarni. Możliwe. Chodźcie. Kurde, się podniósł teren. Albo ten, szopa opadła. Trzeba będzie... Albo bramka ciężka się zrobiła i się, się skosiła delikatnie. Kurde. Czemu zawsze na styk robisz? A dobra, się podkopię. Nie będę przewieszał jej. Chodźcie, gałązki mam, chodźcie. E! Chodźcie. O.
To dla małych pójdzie. Albo jedno. Dam. Też dobrze. Niech se gryzą. A wyjedźcie sobie. Hmm. O. Symulantka. Macie, wariatki. Się odrobaczać. Masz, Hugo. Kija. Jedz sobie. O. Gryźcie. A co wy, kurde? Tak wam się chciało gałązek? Myślą chyba, że owiec mój. Owiec najlepszy. Nie ma. Nie ma. O, jak kury robią porządek. Dosyć tej nierównej walki na dzisiaj. <clears throat> Trzeba ogarniać inne rzeczy.